Witajcie kochane. Dzisiaj taki film, jak zadbać samemu w domu o przedłużane włosy, gdy fryzjer jest zamknięty, czyli przez jakieś trzy tygodnie będą wszystkie zakłady fryzjerskie prawdopodobnie zamknięte. Na naszym kanale są specjalne filmy, jak dobrać kosmetyki do mycia włosów przedłużanych w domu, bo nie wszystkie kosmetyki nadają się do mycia. Wiadomo, że przez te trzy tygodnie musimy sobie radzić same i umyć włosy przedłużane po prostu w domu. Będzie też Wam potrzebna odpowiednia suszarka. Film, jak wybrać taką suszarkę i jak jej używać, też jest na naszym kanale. To będzie wszystko podlinkowane, te wszystkie wideo przydatne będą podlinkowane w opisie do tego filmu. Wszystkie, wszystkie filmy, które musicie obejrzeć, żeby samemu zadbać o włosy przedłużane w domu, czyli umyć je i ułożyć. Jest to bardzo trudna sytuacja. Ja rozumiem, że są rzeczy bardzo ważne typu zdrowie, ale zdaję sobie też z tego sprawę, że po prostu jak ktoś nosi włosy przedłużane i zawsze mył je u fryzjera, po prostu może być mu trudno na początku. Mamy też taki film, jak prawidłowo umyć włosy przedłużane w domu, jak uniknąć błędów przy myciu. W tym filmie Wam pokażę na główce manekina. Dokładnie jak krok po kroku takie włosy przedłużane w domu y, się myje. Także też ten film będzie podlinkowany. To jest chyba najważniejszy z tych wszystkich filmów, bo myć włosy niestety musimy wszystkie. Jeżeli trzy tygodnie nie będzie to możliwe u fryzjera, musimy myć je w domu same e, i wybrać odpowiednie kosmetyki e, i umyć włosy same. Nie jest trudno się tego nauczyć, trzeba tylko trochę cierpliwości. Także zapraszam Was też koniecznie do obejrzenia tego filmu. Pamiętajcie też, że jak nauczycie się wybierać odpowiednie szampony i odżywki do przedłużanych włosów, nawet możecie wybrać tańsze, takie w Rossmannie. To nie muszą być koniecznie profesjonalne. Ważne jest mieć odpowiednią szczotkę, czyli na przykład taką szczotkę z włosa, z włosiem dzika i rozczesywaczem. Takie szczotki są też dostępne u nas. Pamiętajcie, że na przykład jeżeli ktoś umyje włosy w umywalce z głową spuszczoną w dół, od razu kołtuny, włosy są do wyrzucenia i do zdjęcia. Fryzjer jest zamknięty, nie będzie można ich zdjąć, czyli będą same problemy. Także dlatego warto nauczyć się tych podstaw najważniejszych pielęgnacji włosów w domu na ten czas.
I ten, też mamy o tym specjalny film. Te wszystkie filmy będą podlinkowane w opisie, z dokładnym opisem, w opisie do tego filmu. Także nie martwcie się. Pamiętajcie też, że nie śpimy z włosami rozpuszczonymi, włosy do spania zawsze należy dokładnie rozczesać, a potem związać w warkocz. Czyli tak absolutnie nie śpimy. E, możecie też nauczyć się, mając chwilę wolnego czasu, sz-, e, suszyć włosy na okrągłej szczotce takiej fryzjerskiej. Będą jeszcze ładniej wyglądały. Jeśli musicie ufarbować odrosty i się zastanawiacie, jak wybrać, e, farbę drog-, ewentualnie drogeryjną, to tutaj mamy też taki film, jak rozszyfrować te nazwy, na przykład w farbach profesjonalnych, na przykład dziewięć, trzydzieści dwa, e, co to wszystko oznacza. E, jak rozszyfrować też, bo teraz nawet farby drogeryjne są też tak oznaczane za pomocą różnych numerków. I z tego filmu dowiecie się, jak dobrać odpowiednią farbę drogeryjną do ufarbowania odrostów. Jeżeli po prostu nie możecie wytrzymać bez tego farbowania, y, odrostów, e, to polecam Wam też zobaczyć ten film. E, to bardzo Wam naprawdę ułatwi sprawę. Też on będzie podlinkowany. E, tutaj, e, jeszcze jest taki film, który może się Wam przydać. Metoda kanapkowa z bliska, zdejmowanie taśm. Jeżeli coś Wam się stanie, taśmy się zaczną zsuwać, rozklejać, czy będziecie miały bardzo duże odrosty, to możecie same, e, z-, pozdejmować taśmy z preparatem, e, profesjonalnym oczywiście do zdejmowania taśm, który kupicie nawet na Allegro, bo sklepy online będą cały czas działać, czyli kurier, na przykład paczkomat, cały czas możecie zamówić do paczkomatu rzeczy. I z tego filmu dowiecie się, jak same w domu możecie pościągać włosy, e, metodą, e, kanapkową przedłużone. Em, bo to jest właśnie taka metoda, że niestety te włosy trzeba dość często przekładać, także dla niektórych to może być problem jednak te trzy tygodnie bez wizyty u fryzjera. I tu coś dla bardziej zaawansowanych, czyli po tym ściąganiu przygotowanie włosów do ponownego założenia. E, zobaczcie sobie też koniecznie ten film. E, mam nadzieję, że, e, dzięki tym naszym filmom nauczysz się sama dbać o przedłużone włosy w tym czasie, gdy fryzjer jest zamknięty. Masz jakiekolwiek pytania? Napisz do nas na WhatsApp. Chcemy Ci pomóc. I subskrybuj nasz kanał. Dziękuję Ci za oglądanie.